Łupy z tej części wszystkie mamy. No i zostaje nam pogadać z Lotosem. Hmm, czy jakbym tędy wyszedł, czy to miałoby sens?
Huh? Is that thee?
A, nie miało sensu do końca.
In truth, I know not what it was.
Uuu. Bardzo średnio, bo tutaj się gapi. A, ale nie jest tu jasno. A, dobra. Nie zdenerwowała się. A my idziemy teraz tędy. Tutaj pójdziemy do, do Lotosa właśnie, do tej chłodni.
Brrr. Wonder what they keep on ice.
Hmm. No, chłodni jeszcze tutaj nie widzieliśmy żadnej chyba. Ale faktycznie lód jest też na podłodze. No i wchodzimy tędy, bo tutaj można by było przez okienko zobaczyć właśnie Lotosa. Tu niestety przymrażają biednego.
Lotus?
Still I breathes, mechanist.
I'm no mechanist. I'm Garrett.
Garrett, yes. The lady knows me you would come.
Knew I would come, but...
Hush, sneaksy friend. Time runs out. There be's a mechanist named Cavador. Karras needs him, relies he on his craftsy works. Karras always asking, needs he ever more and more from Cavador. The Cetus Project, Cetus Amicus. Horror of the seas, horror of the seas, must, tells the lady.
Don't worry. I'll find Cavador. Karras will be stopped.
You'll need, takes you the key. Beware, and Garrett,
Yes, my friend. What can I do?
the cold feels nothing now. Garrett, I begs, return me to the green. Kill me! Oh.
No, moglibyśmy go zabić, ale w sumie nie chcę tego robić. Tym bardziej, że jest teraz otwarty, może wyjdzie jeszcze. Damy mu szansę. A, ale tak, on tutaj czmychnął ten kołek, który teraz nam dał wraz z paroma informacjami.
No my sobie stąd wyjdziemy teraz. Mm. No dobra, to jednak nie da się go. A nie, da się go. Tak, zostawić mu otwarte drzwi. Okej. Mm. No to drugi cel wykonany, znajdź Lotosa. No i teraz będziemy musieli znaleźć tę ukrytą część bazy. Ale zanim to, to jeszcze pokażę jeszcze pokażę je, jedno miejsce ze znajdźkami. To nie jest nam zbytnio potrzebne, ale, ale weźmiemy sobie i tak. Tutaj jest dużo metalu, więc sobie strzały mchowe porozrzucamy. I ta pani trzyma tutaj dwie bomby błyskowe i butelkę z powietrzem. No kto wie, może się przydadzą.
Hello?
Nie ma.
Someone there?
Nie ma nikogo. Akurat bomb błyskowych nie mieliśmy, więc
Ah, silence visits me again.
zawsze mieć, lepiej mieć większą różnorodność sprzętu.
In truth, I know not what it was.
Tym bardziej, że strzałów mchowych to mamy bardzo dużo. Ok, no i lecimy. Lecimy niżej. Znowu do latarni, ale tym razem już uzbrojeni w kołek. Dobra, pana mechanisty tu nie ma. I całe szczęście.
What the?
No i zjeżdżamy. Tak jest. Co my tu mamy? No nie, już. Dzisiaj mam pecha do tych obserwatorów, już mnie widział. Ale na szczęście nikt obok niego nie stał, więc...
Więc nie zaalarmował nikogo. Uwaga, ze względu na niedawny wypadek, w którym ucierpiał przyjaciel Ventus, wprowadziłem do podmorskich stacji swój własny wynalazek. Maty antypoślizgowe. Są równie miękkie jak dywan, a zarazem całkowicie wodoodporne. Obiecuję, i że dzięki tym matom wszyscy mechaniści staną dumni i wyprostowani przed obliczem ojca Karrasa, a nawet samego mistrza budowniczego. Przyjaciel Manus. Hmm, czyli coś nowego nas tu czeka znowu.
And he will be a
Zobaczymy.
and he will be a wager of war, be a shedder of sap, and he will be a
Tutaj pan mechanista stoi i jak e, otworzymy to okno, no to nie będziemy mogli zobaczyć, bo za bardzo blisko by musiał podejść i on by nas zobaczył, ten strażnik. Ale przez okno Garrett zobaczy, czym jest Cetus Amicus tak naprawdę. Zaraz powiemy.
The saplings did so unnatural advance that we feared it fall.
Hmm. That must be the Cetus Amicus.
Lest unholy rot and did fragrant fight, till he
Guess I'll sneak aboard and have a look around.
No właśnie, widać tutaj tylko kawałek.
did raise his hand against them, that we, one and others, gave us
Cetus Amicus to jest łódź podwodna, która gdzieś będzie płynąć. Jeszcze nie wiemy gdzie. No ale Garrett chce właśnie dostać się na pokład. I nawet coś tu... Aha, nowe cele mamy. Nowe cele mamy. Wejdź na pokład okrętu Cetus Amicus. Znajdź i przeczytaj dziennik okrętowy kapitana, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na temat działań mechanistów. No właśnie, to mamy jeszcze więcej celów teraz, a sama mapa się nam zaktualizowała. Tak, ukryta winda, pomieszczenie obserwacyjne, tajna podziemna baza. No i Garrett będzie sam tutaj rysował kolejne pomieszczenia, jak będziemy do nich wchodzić. Tak to teraz będzie wyglądało. Dobra, no to idziemy przed siebie. Akurat się nie patrzy. I lecimy tunelem w głąb ziemi. Tak, tak to jest napisane. Tunel w głąb ziemi. Dosłownie. Gdzieś tu się schowamy, bo tu będzie łaził mechanista. I w tej misji jest tylko jeden robot bojowy aktywny, akurat przed nami jest. I żeby... Aj. Akurat się spojrzał. Nie, idź sobie. Nie szukaj. Ałaj, dostaliśmy bombą po głowie.
No dobra, byłem trochę nieostrożny. Mm. Dobra, idź sobie. Teraz cię tu wyłączymy. On nam nawet jakoś szczególnie nie przeszkadza. Tylko tych dźwięków nie znoszę. A tutaj nic, nikt nie zobaczy, że jest włączony. A tutaj mamy Cetusa Amicusa. Widać lepiej tę łódź. Ale to... No, będziemy do niego szli później. Mamy na razie parę spraw do załatwienia. Najpierw sobie tu zejdziemy. O, tu są ukryte strzały mchowe. Warto zbierać jak najwięcej sprzętu, bo już y, jestem pewien, że sprzęt tym razem wraz z łupami, tak jak raz mieliśmy to wcześniej, przechodzi do kolejnej misji. Także lepiej mieć jak najwięcej tego. Tu strzały wodne jeszcze są. I kula szpiegowska, której nie używam. Dobra. Tutaj w ogóle jest przechowalnia ładunków. Też nam się odblokowało na mapie Cetus Amicus i schron statku. I tutaj mamy tematy wygłuszające, o których mieliśmy chyba już tekst, czytaliśmy. Po, po nich można się spokojnie poruszać. Weź cicho bądź już. Tutaj sobie otworzymy dwa włazy. Ten robocik też stoi w miejscu i nie przeszkadza, więc sobie go zostawimy. Tym bardziej, że na niego patrzy strażnik i wydaje mi się, że mógłby nas...
Who treads there?
Oj.
You are spied. Who art thou, villain?
Akurat on się tak rzadko odwraca, a akurat musiał teraz. No.
Didst that shadow move?
No ale teraz to już nas nie zobaczy.
Quiet once more.
Otworzyły się nam dwa włazy, ale nie będziemy na razie przez nie wchodzić. Tylko pójdziemy może tędy. Bo jest tutaj możliwość wyłączenia wszystkich obserwatorów. Więc możemy z tego skorzystać najpierw. Jesteśmy teraz w takiej wielkiej jaskini.
W której jest taka stacja tych mechanistów. Wyszliśmy w jednej jej części. Tam na górze oni chodzą i stoją, także tam nie, nie będę właził. Ale tu możemy coś ogarnąć. Możemy zebrać te monety. O, tutaj w ogóle wszędzie są jakieś pirackie oznaczenia. Piraci tu mieli całkiem sporą bazę. I tutaj mamy jedyną, jedyny dokument, który musiałem sam przetłumaczyć. Zasady załogi dobrego statku Kapryśna Katarzyna, spisane przez kapitana ponurego Williama Markhama. Każdy członek załogi ma słuchać cywilnych rozkazów. Kapitan otrzyma jedną pełną część i pół ze wszystkich łupów. Majster, cieśla okrętowy i bosman otrzymają po jednej części i jednej czwartej. Jeśli ktoś spróbuje uciec lub ukryje jakąś tajemnicę przed kompanią, zostanie porzucony z jedną butelką rumu, jedną butelką wody i szablą. Jeśli ktoś ukradnie cokolwiek należącego do kompanii lub zagra o coś o wartości złotej monety, zostanie porzucony lub zastrzelony. Jeśli kiedykolwiek napotkamy innego rozbitkę, czyli pirata, ten, kto podpisze jego zasady bez zgody naszej kompanii, poniesie taką karę, jaką uznają za stosowną kapitan i załoga. Ten, kto uderzy drugiego człowieka, podczas gdy te zasady obowiązują, otrzyma karę według prawa Ludmana, czyli czterdzieści razów bez jednego na goły grzbiet. Ten, kto załaduje broń lub niesie świecę zapaloną bez lampionu, poniesie taką samą karę jak powyżej. Hmm. Ten człowiek, który nie będzie utrzymywał swojej broni w czystości, gotowej do walki, lub zaniedba swoje obowiązki, zostanie pozbawiony swojej części łupu i poddany innym karom, które kapitan i załoga uznają za stosowne. Jeśli jakiś człowiek straci staw, na przykład palec, w czasie potyczki otrzyma czterysta sztuk złota, jeśli kończynę osiemset. Jeśli kiedykolwiek spotkacie cnotliwą kobietę, ten, kto spróbuje się do niej zbliżyć bez jej zgody, zostanie natychmiast stracony. No, taka była załoga kiedyś. Oni chyba raczej już nie pływają po wodach, no ale mogliśmy ich poznać. <laughs> Dobra. Znowu tu wpływam. E, chwila, wypłynę na chwilę. Bo nie wiem, czy nie usłyszeli tego plusku.
I have found foes more Goodly hid than thee.
O nie, usłyszał, jak zrobiliśmy plusk do wody.
Burns away the writing lies beyond the house.
To może... Może wyjdziemy tędy.
Hold, thief!
O, świetnie, jeszcze lepiej. Tutaj jest mechanista, który ma długą trasę, bardzo patrolową, więc można go jakoś ominąć. Tylko akurat znowu miałem pecha.
For Karras' sake, is there someone there?
Dobra, przeszedł sobie. I sobie tutaj skoczymy do wody, bo mamy jeszcze...
Cogs like
Nie słyszeliście tym razem? Chyba nie. Bo tutaj mamy podwodne przejście do, do samego statku. Chyba tej właśnie kapryśnej Katarzyny. Tutaj mechaniści, zdaje się, próbowali się dostać, ale im się nie udało do końca.
<laughs> Yo ho ho and a bottle of rum.
No, Garrett tutaj zacytował jakąś starą piosenkę. O, nawet jest jakaś pułapka. Tutaj jest martwy mechanista w sprzęcie do nurkowania nawet. Um, także statek został opatrzony pułapką. I w ogóle on jest tak wtopiony w tę jaskinię. Ciekawe. Na kole sterowym mamy jakiegoś szkieleta przybitego z notatką. Jeśli czytasz ten list, przybyłeś zapewne po skarb ze znamienitego statku Kapryśna Katarzyna, podobnie ci jak ostatni głupiec. Lepiej natychmiast zawróć i trzymaj się z dala od ładunku ukrytego w moim okręcie, alboć podzielisz los swojego poprzednika, kapitan Markham. Hmm. Grozisz nam, przecież ciebie tu nie ma. Co ty nam możesz zrobić? Niestety, żeby się po ten skarb pofatygować, trzeba popływać do tej wielkiej skrzyni. I tutaj aż mamy klejnot warty aż czterysta, więc było warto. O nie! Kapitan jednak, jednak może nam coś zrobić. Tak, kapitan jest upiorem.
Od którego na szczęście uciekliśmy. Uff, dobra. No, tam już nie ma po co wracać. Na szczęście to miejsce jest odizolowane. Przy okazji wykonał się nam jeden cel. Cel, którym jest znajdź ukryty przed wiekami skarb kapitana Markhama.
And there cameth an oxen and carried
Dobra. Następna rzecz, jaką zrobimy, to będzie... Hmm, chyba tędy sobie popłyniemy. Chociaż to mi się niezbyt podoba. No i tu jest jasno. O, no to też jest jasno. Z tego miejsca też można dostać się do, um, do kolejnego fragmentu nowego kodeksu Karrasa. Stąd przypłynęliśmy wcześniej, ale my popłyniemy tu do góry. O, właśnie. Teraz do tamtego budynku się dostaniemy. Po, w dodatku po parę rzeczy. No.
Hmm. What shadow passed my view?
Cicho, cicho. Najpierw coś najmniej ważnego. Tutaj w ogóle mają jakieś wiertarki. Możemy sobie podnieść. Ale nic z tym więcej zrobi-, nie zrobić nie możemy. Tutaj mam, mają te hełmy do nurkowania. Mają też trzy miny. To możemy zabrać. Oczywiście raczej tego nie użyjemy, bo by to hałasu dużo zrobiło. Kolejna rzecz, jaką zrobimy, to pójdziemy po...
See something I might see. Is anything unsavory? 'Twas just the sweet, always quiet.
No, oni się tu denerwują, ale,
Thanks be to Karras.
ale się uspokoili. Teraz pójdziemy sobie po łup, jeden z najgorzej ukrytych, znaczy najlepiej w sumie ukrytych, ale... O, udało się. Jeden z najlepiej ukrytych łupów, ale a, kłopotliwych przez to do zdobycia. Logiczne. Tutaj na tej beleczce jest a, srebrny samorodek i to nawet nie jakoś dużo warty, bo ten jest warty tylko dwadzieścia. Dobra, spróbujmy sobie spaść do wody.
Okej, chyba tego nie słyszeli. I to niestety nie była ostatnia trudna rzecz do zrobienia tu. Tylko sprawdzę tym razem.
Someone is there, then show thyself.
Hmm.
Nothing there. Is that thou, friend?
Potrzebuję takiego miejsca, żeby nie było nas dobrze widać. O.
Was surely just moss in mine
Dobra, chyba jest ok. Nie wiem, czy tam na tej barierce jesteśmy w stanie na przykład wbić strzałę muchową. Chyba nie. Znaczy muchową to jest strzała z pnączem. Nie jesteśmy w stanie. Dobra, to był tylko test. Więc robimy to tutaj. Jeszcze zobaczymy, czy będzie dało się tutaj skoczyć. Bo musimy się tam przedostać, do tamtej jaskini. I do niej się nie da dostać inaczej, tylko w ten sposób. I właśnie tam jest fragment kodeksu.
For Karras' sake, is there someone there?
Tylko nie wiem, czy nie za daleko jest ta moja strzała.
Didst thou see that shadow?
Jest. Jest za daleko. Więc postarajmy się wbić ją. O, teraz to na pewno nie jest za daleko. Więc sobie... Oj.
Speak if thou didst see something.
No czemu cię tu tak dobrze widać?
Were leaves in mine ears rustling so, but they're gone now.
O. Dobra, dawno w ogóle nie było zapisu, więc zapiszę.
Wind plays tricks on me.
Chodźmy tu.
Hmm. What shadow passed my view? Surely thou didst see that too.
Cicho, cicho. O, dobra, nie zobaczyli.
It was just the sweet pingings of a boiler.
Tutaj te korytarze im zalało. Zalało im te korytarze. Tutaj jest pokoik, do którego można wejść, ale tu nic byśmy nie znaleźli. Tam jest łóżko tylko i coś tam, jak tu na przykład. O, ale w tym miejscu jest <laughs> ten kodeks i ciekawe, że on jest taki zalany, możemy to przeczytać. Dziwne, no ale okej. Nowy kodeks mistrza budowniczego, szkic, strona szesnasta. A Karras wiedział, że wszystko... A, nie. Wiedział, że człowiek, zwierzę, roślina, wszystko, co jest dziełem grzesznej natury, rozpuści się w rdzawy pył pod wpływem gazu nekrotyk mutox.
Karras lubował się w wielokrotnej obserwacji takiego procesu, albowiem dostrzegał w nim obecność prawdy. Karras przyglądał się działaniu gazu, który ulatniał się z pojemnika lub przez usta służących w maskach, a pozostawał tak blisko obszaru zachodzącej reakcji, jak tylko mógł, bez narażania się na niebezpieczeństwo. Gdy opadł już rdzawy pył, Karras z zapałem poddawał pozostałe resztki drobiazgowemu badaniu, poszukując znaczenia. A teraz Karras przyjrzał się swoim analizom, po czym przemówił donośnym głosem. O mistrzu budowniczy, odczułem twoją wolę. Wiem, że zostałem wybrany, aby zaprowadzić na świecie twój raj. Wiem, że nie mogę cię zawieść, albowiem spadnie na mnie twój wielki gniew, e, twój gniew i spocznę na wieki w lesie, który przygotowałeś dla niewiernych. Mistrzu budowniczy, mój umysł zachowa czujność, moje machiny nie przestaną pracować i oddalę od Karrasa groźbę śmierci. Zbuduję ku twojej chwale ochronną komorę w naszej katedrze, kuźni dusz. I Karras pozostanie w tym właśnie miejscu, aby uniknąć niebezpieczeństwa. Rozważę każde ogniwo mojego planu. Jeśli któreś okaże się słabe, Karras uczyni wszystko, aby stało się solidne. Hmm. Czyli wygląda na to, że Karras chce tutaj chyba wszystkich poddać działaniu tego um, pyłu rdzawego. Tutaj nawet jego nazwa jest podana, Necrotic Mutox gazu. No, Garrett by pewnie skomentował kolejne pomysły Karrasa, gdyby tylko nie miał e, wody przed twarzą. Co wy tu robicie? Przecież uzgodniliśmy, że jest, że nic nie widzieliście. O, co za głąby łażą mi tu niepotrzebnie. No dobra, nie do końca się nimi przejmuję, bo wydaje mi się, że oni nas nie będą ścigać tam, gdzie już będziemy się udawać, bo, bo tam, no tutaj, gdzie oni są, to nie potrzebujemy już być i tyle. Tak, mamy znajdź, przeczytaj kolejny fragment nowego kodeksu mistrza budowniczego. Zrobione.